Cześć! Wracam do Was z kolejnym materiałem z cyklu Kupuję sobie jakąś rzecz i mówię Wam, czy warto. No i właśnie rok temu w listopadzie kupiłem sobie te oto słuchawki, czyli Sony W H tysiąc X M pięć. Wiem, że nazwa jest bardzo łatwa do zapamiętania. No i właśnie z racji, że za chwilę mamy Black Friday, jakieś promocje już się powoli zaczynają, no to myślę, że spoko będzie o tych słuchawkach sobie pogadać. Postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, czy warto je sobie kupić z perspektywy tego rocznego używania. Tylko miejcie na uwadze, że to nie jest taka typowa recenzja. Recenzję już robiłem na kanale zaraz po premierze tych słuchawek. Znajdziecie ten materiał u nas na YouTubie. To będzie taki bardziej wrażeniowy, pogadankowy o tym, co mi się w tych słuchawkach podoba po roku, a co nie. Także co, lecimy. Na premierę były to słuchawki bardzo drogie, bo kosztujące aż dwa tysiące złotych. Jasne, sporo rzeczy krzyczy tutaj, że są to słuchawki premium, ale to i tak za dużo. Za te tysiąc czy tysiąc dwieście złotych można taki zakup już śmiało rozważyć, zwłaszcza że na jednym ładowaniu działają około trzydzieści godzin i taki rezultat osiągają w moim przypadku nawet po roku używania. Jeśli jesteście audiofilami, to na pewno nawet nie spojrzycie na te słuchawki i bardziej skierujecie swój wzrok w stronę Technics czy Audio-Technica, które może nie wyglądają tak stylowo, ale za to brzmią nieco bardziej neutralnie. Te słuchawki grają popularnie, ale też nie duszą Was tak basem jak popularne marki pokroju J B L. Działa tutaj przetwornik trzydzieści milimetrów, co wzbudzało sporo kontrowersji, bo inne słuchawki z tej półki cenowej mają przetwornik czterdzieści milimetrów. Jednak osobiście nie czuję, by wiązały się z tym jakieś mocne kompromisy, wszystko tutaj gra jak należy. Dla mnie najważniejsze jest to, że grają w dwóch trybach, a mianowicie zarówno w trybie bezprzewodowym, aktywnym, jak i w trybie pasywnym, gdzie bez zużywania baterii możecie je podłączyć do komputera. I w tych dwóch trybach brzmią zupełnie inaczej. W trybie aktywnym wyraziste stają się niskie oraz jasne tony. Brzmią wtedy słodko, popowo i na ogół sprawdzą się przy słuchaniu większości popularnej muzyki. W trybie pasywnym brzmienie ulega lekkiemu wypłaszczeniu, nieco się neutralizuje, staje się bezpieczniejsze, a więc też jest tutaj więcej potencjału do korygowania brzmienia programami na komputerze. Ba, nawet po podłączeniu do kompa możecie włączyć sobie A N C. Ja audiofilem nie jestem, natomiast umiem rozróżnić brzmienia w słuchawkach i powiem Wam szczerze, że jestem zadowolony z bardzo szerokiej sceny w tych modelach. Audio nie jest tak ściśnięte jak w tańszych modelach. Bez problemu rozróżnicie różne instrumenty w, w utworach. No i być może mógłbym oczywiście przyczepić się do tego, że w niektórych utworach są jakieś takie mikro zakłócenia, szczególnie w tych utworach, w których bas sam z siebie jest bardzo mocno podbity, ale to nie jest też takie na tyle irytujące, by można było na to narzekać, idzie się do tego przyzwyczaić. No i właśnie, bardzo fajnie działa tutaj też A N C. Ja akurat jestem osobą, która lubi się wyciszyć i z A N C korzystam nawet w mieszkaniu, kiedy potrzebuję absolutnej ciszy i to działa. Oczywiście to nie jest tak, że nagle kompletnie odetniecie się od świata Jeśli sąsiad głośno wierci, to dalej trochę tego wiercenia usłyszycie, w metrze usłyszycie komunikaty, a kiedy w biurze ludzie głośno mówią, to nawet z A N C będzie te głosy trochę słychać. Jednak w tych słuchawkach czuję chyba największy komfort wynikający z aktywnej redukcji, jaki miałem kiedykolwiek. Serio, tutaj kapitalna robota. Na te wrażenia składa się też świetne wygłuszenie pasywne. Są to słuchawki wokółuszne, zamknięte, a ich konstrukcja sprawia, że po założeniu dociskają się do głowy. Nawet bez A N C powodują pewien stopień wyciszenia, niwelując na przykład szumy. Wiążą się z tym jednak kompromisy. Na przykład słuchawki są dość sztywne. Nauszniki obracają się o niewielki kąt tylko w jednej osi. Całej konstrukcji nie da się też składać, za to pałąk jest bardzo elastyczny i wszystko jest po prostu solidne. Nie boję się ich wrzucać do plecaka, nawet kiedy mam w nich jakieś kable, klucze czy Steam Decka. Jak sami widzicie, nawet nie widać na nich za wielu śladów użytkowania poza panelami bocznymi na nausznikach. Jeśli już miałbym na coś ponarzekać po roku używania, to właśnie na tę sztywność, ale tak jak mówię, to jest coś za coś. Wcześniej używałem modeli X M trzy, które miały sporo zawiasów umożliwiających ich składanie, ale całość sprawiała wrażenie, jakby po jednym upadku na ziemię miała się rozlecieć. Tutaj ta sztywność sprawia, że jeśli chcecie powiesić je sobie na szyi, to nauszniki będą na zewnątrz. Przy takim założeniu na szyję musicie je jeszcze obrócić, żeby nauszniki były skierowane w drugą stronę. Mała rzecz, idzie się do niej przyzwyczaić, ale i tak trochę dziwi. W każdym razie polecam. Te słuchawki w tym roku skończyły już dwa lata, więc podejrzewam, że z każdą kolejną większą promocją będą tanieć. I myślę, że jeżeli na tych promocjach Black Friday'owych czy świątecznych będą za jakieś tysiąc złotych czy coś takiego, no to myślę, że spokojnie możecie je brać, będziecie zadowoleni. Są to słuchawki na pewno na lata. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tych słuchawkach, no to przede wszystkim zapraszam Was na stronę Komputer Świata, gdzie zrobiliśmy taki pogłębiony test tych słuchawek. No, ale oczywiście też na naszym kanale, jak już wspomniałem, jest recenzja tych, tych słuchawek. Tam dowiecie się troszeczkę więcej, szerzej z perspektywy nie tylko takiego używania rocznego, ale takiego bardziej właśnie pogłębionego w krótszym czasie. A tymczasem się żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!